Naturalny olejek rozmarynowy z Maroka. Naturalny olejek rozmarynowy sześćdziesiąt mililitrów. Naturalny olejek rozmarynowy. To naturalna substancja powstała na bazie rozmarynu, jego zastosowanie jest bardzo szerokie. Sklep internetowy Casablanca poleca olejek rozmarynowy do masażu, kąpieli oraz inhalacji i aromatyzacji powietrza. Olejek z rozmarynu może wspomóc leczenie wielu chorób takich jak paraliż, zmienne ciśnienie krwi, zaburzenia pracy serca, zaburzenia menstruacji, upławy, bóle głowy, migreny, bóle mięśni różnego pochodzenia, reumatyzm, artretyzm, grypę, astmę, chroniczny bronchit, kaszel, infekcje skóry, łupież, łysienie. Naturalny olejek rozmarynowy wzmacnia ściany naczyń krwionośnych, łagodząc stany zapalne żył, w ten sposób skutecznie wspomagając leczenie żylaków i z tego względu sklep internetowy Casablanca poleca olejek jako naturalne antidotum. Naturalny olejek z rozmarynu jest jednym z najczęściej stosowanych olejków aromaterapii ze względu na swoje właściwości zdrowotne. Olejek rozmarynowy wzmacnia włosy oraz nadaje im piękny połysk, zapobiega ich wypadaniu, a także eliminuje łupież i hamuje proces przetłuszczania się włosów. Właściwości polecanego przez sklep internetowy Casablanca produktu olejek z rozmarynu ściągające i normalizujące sprawiają, iż jest on idealny zwłaszcza dla cer tłustych z rozszerzonymi porami. Inną jego właściwością korzystną w pielęgnacji skóry jest rozjaśnianie blizn, dlatego można go wykorzystywać w łagodzeniu zmian trądzikowych. Sklep internetowy Casablanca poleca naturalny olejek rozmarynowy do inhalacji, ponieważ łagodzi on zmęczenie fizyczne i umysłowe, pomaga w kłopotach z pamięcią, stymulując centralny układ nerwowy, a także sprawdza się przy zwalczaniu infekcji górnych dróg oddechowych. Olejek rozmarynowy jest również łagodnym afrodyzjakiem pomagającym w przypadku apatii seksualnej. Sklep internetowy Casablanca poleca naturalny olejek z rozmarynu również do masażu, ponieważ łagodzi on bóle reumatyczne, zaburzenia menstruacyjne, pomaga w walce z cellulitem, ujędrniając skórę. Olejek z rozmarynu ma również działanie antygrzybiczne i antybakteryjne, dlatego jest dobrym kosmetykiem w przypadku drobnych ran, oparzeń, problemów skórnych, przyniesie ulgę, jednocześnie dezynfekując drobne rany i podrażnienia. Naturalny olejek rozmarynowy został zapakowany w praktyczną, szklaną buteleczkę, dzięki której olejek nie traci swoich właściwości odżywczo-pielęgnacyjnych, nie wietrzeje. Jest to produkt naturalny sprowadzany z Maroka specjalnie dla naszych klientów i klientek z myślą o tych, którzy cenią sobie naturalne, bezpieczne kosmetyki i lekarstwa. Piękny, ziołowy zapach produktu naturalny olejek z rozmarynu ożywi i pobudzi. Zamów już dziś w naszym sklepie internetowym niezwykły produkt marokański, olejek rozmarynowy.
Dodatkowe informacje dla produktu naturalny olejek rozmarynowy. Pojemność sześćdziesiąt mililitrów. Kraj pochodzenia Maroko. Przeciwwskazania. Ciąża, nadwrażliwość skóry, uczulenie na rozmaryn. Zobacz inne naturalne marokańskie olejki orientalne z oferty sklepu orientalnego Casablanca. Między innymi olejek arganowy, olejek różany, olejek z czarnuszki, migdałowy.